Przyjechałem tutaj tylko i wyłącznie dlatego, żeby dalej utrzymać swoją sprawność fizyczną. Po Kanadzie wszedłem w ten rytm treningu na ergometrze wioślarskim i chciałem się po prostu dalej sprawdzić, czy te moje starty się poprawią, czy nie. Okazało się, że udało się zdobyć pierwsze miejsce, najlepszy wynik chyba tutaj ze wszystkich. Teraz wziąłem udział w crossficie. Jest to coś, co jest po raz pierwszy zorganizowane. Ja jestem zadowolony akurat z tego biegu. Nie wiem, czy coś wygram. Najważniejsze, że ja czuję się usatysfakcjonowany. W tym roku odbyły się Igrzyska Weteranów Poszkodowanych Invictus Games 2025 w Kanadzie. Tam udało mi się zdobyć na ergometrze wioślarskim dwa medale. Na minutę było srebro i na 4 minuty brąz.
Jestem już teraz emerytem wojskowym. Przez 27 lat pełniłem służbę wojskową. Również przebywałem na misjach dwukrotnie w Afganistanie. Uważam, że to jest wspaniała inicjatywa. Jest możliwość spotkania się z byłymi kolegami, z którymi się pełniło służbę poza granicami kraju. Oprócz tego jestem z zamiłowania sportowcem. Jestem pływakiem i postanowiłem, że wykorzystam to i przyjadę tutaj i wezmę udział w tej wspaniałej inicjatywie, jaka jest właśnie Wyzwanie Weteran. Uczestniczyłem w dwóch konkurencjach pływackich, 50 metrów stylem grzbietowym i 50 metrów stylem klasycznym. W obu konkurencjach. Oczywiście to nie jest bardzo ważne, ale zająłem pierwsze miejsce i jestem usatysfakcjonowany z tego.
Czwarta edycja Wyzwania Weterana zorganizowanego przez Centrum Weterana cieszy. Cieszy jak każda. Jest to coś niesamowitego. Tutaj w Gdyni bardzo dużo weteranów, chyba około 200, jak nie więcej, przyjechało z całej Polski po to, żeby wspólnie rywalizować, wspólnie świętować, integrować się, mieć taki dobry czas. I to jest coś pięknego. Wprowadziliśmy nową dyscyplinę jak laser run, czyli taki bieg i strzelanie z pistoletu laserowego. A już mówię dlaczego, ponieważ na kolejnym Invictusie w Birmingham będzie właśnie taka dyscyplina, czyli my już myślimy do przodu, za 2 lata w Birmingham nasi weterani poszkodowani będą strzelać z pistoletu laserowego, a już tutaj pokazaliśmy, że też jesteśmy na to gotowi. Była z nami Oktawia Nowacka, medalistka Igrzysk Olimpijskich, która startuje w pięcioboju nowoczesnym, gdzie właśnie jedną z dyscyplin jest laser run. I ona prowadziła tę część zawodów, także bardzo wielu chętnych też zgłosiło się na tę dyscyplinę, więc to pokazuje, że weterani są gotowi na wyzwania, są gotowi na to, żeby pokonywać własne słabości, ale żeby też próbować nowych rzeczy, nowych dyscyplin. No i to jest piękne, to mnie bardzo cieszy.